Siemano, to kolejny odcinek na moim kanale, lecz pierwszy z gry Brookhaven, czy jakoś tak. Gram w nią pierwszy raz. Ty, czy ja mam tego skina? Czy ja mam starego skina? O co chodzi? Czego ja mam? Dobra, nieważne. Nie wiem, czego miałem tamtego skina, mojego starego. Ale mniejsza. Tu jakiś sklep. O co w tym chodzi? Dobra, ja nie chcę tego. I co z tym teraz? No ja nie mogę. Weź Doritosy. Dobra. Wziąłem coś niepotrzebnie. Kurde, i wózek wziąłem. Dobra, latamy z wózkiem. Dobra, działa. Może tu jakieś auto. Uuu. Uuu. Wow. To jest gra, która wyprzedziła Adopt Me. A ja nie widzę w niej nic takiego koks. Więc nie wiem, czemu nie mogę do tego. Czemu nie mogę auta zrespić? O. Nie widzę w tej grze <clears throat> nic koks. Czekaj. No czemu nie mogę do tego wsiąść? No kurde. Jak ta gra mnie wkurza, czego ja nie mogę do tego auta wsiąść? No ja nie mogę. <clears throat> Ja. Mogę do tego? No mogę, do tego mogę. O Jezu, 25. <clears throat> Czekajcie, mogę... Co to jest? Co to? <gasps> Nie no. Nie no, kurde. Nazwiemy go jak? Czekajcie. O. Ty nie gadaj. Dobra. Co i ma? Co i ma Nick Lambo? Lamborghini. Toż to cud. Dobra, jeździmy do końca odcinka na Lambo. Czekajcie, bo tu się da domy zrobić. Trochę wiem, bo Rota oglądałem i on coś tu robi, nie wiem. Ty. Nieważne. Nie. Tak. Nie no, ja biorę ostatni.
Uuu. Dobra, Lambo musi poczekać. Łazimy. Co? Dobra, ta gra mi się zaczyna podobać. Kamery? Dobra, nie znikam. Myślę, że do następnego odcinka będę prosto na tą gierkę, będę już wszystko wiedział. Więc spokojnie. Da się to? Nie. O co? XD. Ty, mogę loda sobie zjeść. No i koks. Dobra, i to jest wszystko? Tu jest łazienka. Ej, dziadowy ten dom. Tak sobie wam powiem. Co? Sorry za kichnięcie. No. Co? Ty. O, nie, no ta gra mi się zaczyna podobać. Chyba będzie ten kolejny odcinek. Napiszcie, jeśli chcecie więcej takich odcinków z różnych gierek, z tych bardzo popularnych. Dobra. Przypieczony. Schabowy. Dobra, ja stąd idę. Nie chcę, żeby ten odcinek był taki długi. O, take. O, dzięki. Dobra, oddaję. Dobra. Zwalamy. O kurde, ona nas goni. Nie, nie wiem, czy nas goni. Czy wjedziemy do sklepu koniem? Siema. Czekaj, co jeszcze tu można zrobić? Tu takie rzeczy, auta, domy. No tak w skrócie. O, nie. Bum! Balanga! Fajek zwiewa, dobra, gonimy ją. Zwala, to ją gonimy. Mogę na koniu! Ej, to jak z filmu.
Dobra, to będzie tyle z tego odcinka. Jeśli chcecie kolejny odcinek z tej gierki, to dajcie 4 lajki. Albo z farminga wam się bardzo podoba. No, zostawcie 4 lajki, jak chcecie kolejny odcinek z tej gry. Oj co, i siema. Ja tu robię balangę. Uuuu.